Gdyby ktoś obserwował twoje życie dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu, co by pomyślał? Wyobraź sobie, że ktoś ogląda twoje życie bez cięć, bez muzyki, tylko ty. Od przebudzenia do zaśnięcia. Każde scrollowanie, każdy fast food, każde później, które miało być zrobione dzisiaj. Siedzisz na łóżku z tym telefonem, mówisz sobie, a nie mam na nic siły i w ogóle. Ale co robisz takiego, żeby ci to dało tą siłę? Ten ktoś patrzy i myśli, ten ktoś jest bohaterem tej historii? Czy jednak jakimś przypadkowym pionkiem? I teraz najgorsze pytanie. Jeśli ktoś naprawdę patrzy, to czy ty szanowałbyś swoje życie za to, jak teraz ono wygląda? Odpowiedz sobie serio, stary, szczerze na to pytanie. Na sto procent ty znasz odpowiedź na to pytanie. Tylko że właśnie, kiedy nie robimy tego, co powinniśmy, uciekamy od tego pytania właśnie do prostych przyjemności. Dlatego, że wiemy, jaka jest na nie odpowiedź. Wiemy, że no tak nie powinno być. No i zaczynamy film. Więc się budzisz i co robisz? Sięgasz po telefon. Wiesz, oglądamy ten film, patrzymy, a tam chłop przez dwie godziny z rana siedzi i scrolluje, kurwa. Ja pierdolę, no zajebisty film ogólnie, co nie? Zazwyczaj ludzie patrzą na początek filmu właśnie. No i co na początku już dwa, dwie godziny, kurwa, scrollujesz, już jest, kurwa, nic można powiedzieć, że nie robisz. Pierwsza decyzja dnia, a tutaj już przegrana. Dlatego poranek jest, można powiedzieć, najważniejszy. Dlatego, że od poranka będzie zależało, jak będzie twój wyglądał cały dzień. Bo właśnie przez takie rzeczy od rana już mózg się zalewa tanią dopaminą, przez co masz brak chęci do działania, bo już jakby dostałeś tą nagrodę. Po co twój mózg ma się jeszcze mocniej wysilać do jakiejś czynności, która właśnie wymaga tego wysiłku, czy to trening, czy jakaś praca, jeżeli on już dostał tą bardzo dużą dawkę dopaminy, po co ma się wysilać? Na tej podstawie można w sumie wyznać, że nie wstałeś jeszcze z łóżka, a już zmarnowałeś cały dzień, stary. Już zmarnowałeś cały dzień, dlatego że kurwa przez parę godzin, jeszcze nawet nie wstając z łóżka, scrollowałeś te jebane social media. I właśnie od tego, do tego, co się przed chwilą odnosiło, można jeszcze dodać ten słynny mit, że nie mam czasu. Widzisz, stary, to jest tylko i wyłącznie bullshit, dlatego że każdy ma dw-, tylko dwadzieścia cztery godziny. Jakby jakoś inni osiągają sukcesy i to wielopłaszczyznowo. Jednocześnie robią zajebistą sylwetkę, mają zajebiste relacje z innymi, zarabiają zajebiste pieniądze. Jakoś oni dają to radę, ale musisz zrozumieć, stary, że oni też mają tylko i wyłącznie dwadzieścia cztery godziny. Ta wymówka, no to jest zwykła wymówka, to, że nie masz czasu, co nie? To tylko pokazuje, jak ty zarządzasz tym czasem. Bo kwestia nie jest w tym, że nie masz czasu, tylko jak ty go marnujesz. Sam sobie pomyśl, ile czasu marnujesz na właśnie te zbędne scrollowanie. Albo na oglądanie tych seriali na Netflixie, albo na siedzenie właśnie przed komputerem nad jakimiś rzeczami, albo właśnie, kurwa, tak jak ostatnio wspominałem, siedzisz na pomarańczowo-czarnej stronie tylko po to, kurwa, żeby znaleźć jakiś film, który da ci odpowiednią dawkę dopaminy do twojego poziomu uzależnienia, kurwa. Zastanów się, stary, co ty kurwa robisz, co nie? Bo nikt cię, stary, z tego nie wyciągnie. Jakby ja cię rozumiem, bo nie uczymy się zarządzania naszym czasem właściwie. Nikt nas tego praktycznie nie uczy. A jeżeli nie masz w czymś planu, nie masz planu dnia, no to automatycznie, no, wpadasz w te łatwe bodźce, no bo jeżeli w tym momencie nie masz nic do roboty, nic sobie nie zaplanowałeś, no to logiczne jest to, że twój mózg od razu podsunie ci tą łatwą rzecz niż tą trudną. No jest to po prostu normalne. Tak działa nasza głowa. I tak właśnie działa prokrastynacja, że jeżeli nie mamy nic zaplanowanego, konkretnie, że teraz to robimy, no to nasz mózg wybiera to, co jest najłatwiejsze, czyli natychmiastową nagrodę. A zadania wymagają czasu, wymagają poświęcenia, żeby no dostać tą nagrodę, co nie? No jest to po prostu postrzegane przez nasz mózg jako stres, jako zagrożenie. I te lenistwo, można powiedzieć, że to jest nieprzejęta kontrola nad własnym układem nagrody. Jakby po prostu niekontrolowanie swojego mózgu. Kolejna rzecz, śmieciowe nawyki, śmieciowe samopoczucie. To ma kolosalne znaczenie na to, jak będzie właśnie wyglądał twój dzień. To właśnie buduje albo niszczy twoją psychikę. Znasz powiedzenie, że w zdrowym ciele zdrowy duch. Jakby ciało to fundament. Chociażby trening to nie jest tylko dla twoich mięśni, tylko też właśnie dla twojej głowy. Trenowanie charakteru, trenowanie dyscypliny, bo nasz mózg po prostu tego potrzebuje do zdrowego, normalnego funkcjonowania. Musimy, jako mężczyźni, po prostu pokonywać te przeciwności i po prostu cały czas się rozwijać. Bo w świecie nie ma czegoś takiego, że albo idziesz do przodu, albo stoisz w miejscu. W świecie jest tak, że albo idziesz do przodu, albo się cofasz. Jeżeli nic nie robisz, nie działasz, nie ciśniesz, nie rozwijasz się, no to się cofasz. No i właśnie najgorszy jest ten brak celu. Mówisz sobie, jutro będzie lepiej. Tak? To dlaczego każdy dzień kurwa wygląda tak samo? Dlaczego kurwa nie poszedłeś na tą siłownię, mimo że mówiłeś już od kurwa paru miesięcy, że kurwa na nią pójdziesz? Dlaczego nie zacząłeś z tą dietą, mimo że chciałeś? Stary, to naprawdę jest bardzo proste. Wystarczy kurwa zacząć. Tylko właśnie twoja głowa podsuwa ci milion wymówek, żeby tego nie zrobić, bo widzisz, no bo tak jesteśmy po prostu skonstruowani. Coś, co jest dla ciebie normalne, robisz to na co dzień, wiesz, że to jest dobre, zajebiście się potem czujesz i tak dalej. Robisz to na luzie, nawet nie musisz na ten temat myśleć, tak? Ale jeżeli coś robisz pierwszy raz, no to musisz się na tym skupić. I logiczne jest to, że twoja głowa będzie wymyślała milion wymówek, żeby tego nie zrobić. Czy to, że jesteś za młody, czy że, nie wiem, siłownia hamuje twój wzrost, mimo że jest dosłownie odwrotnie, czy że nie chcesz być wielki, dopakowany, kurwa, no to ten akurat, ta wymówka akurat jest mega często właśnie słyszę taką, że a ja nie chcę być, kurwa, jakiś taki dopakowany wielki. Kurwa mordo, zamknij tą mordę. Stary, przecież wiem, kurwa, że chcesz, Więc nie pierdol jakichś jebanych farmazonów, że jest tak, a nie inaczej. I musisz zrozumieć, że twoja głowa po prostu będzie ci takie wymówki podsuwała. Tak ona po prostu działa. I brak celu, stary, to jest jak jeżdżenie autem bez kierownicy. No bo niby jedziesz, co nie? No ale nie masz wpływu dokąd tak naprawdę. Wielkie efekty, albo brak tych efektów jest zależny właśnie od tych małych decyzji. Życie nie zmienia się od tych, nie wiem, wielkich wydarzeń, właśnie od tych celi, tylko właśnie od tych małych, nudnych nawyków powtarzanych codziennie. Czyli dosłownie takie prosty wybór typu, czy scrollowanie, czy czytanie książki, trening, czy siedzenie w domu, fast food, czy zdrowe jedzenie. To jest wszystko kwestia takich dosłownie małych, pojedynczych decyzji, ale właśnie te małe, pojedyncze decyzje budują to, że będziesz jeszcze tylko niżej przez następny rok, dwa, trzy, pięć. Twój stan zdrowia się będzie pogarszał, będziesz kurwa miał gorsze relacje z innymi, cały czas tej samej pracy, której kurwa nienawidzisz. Czy będziesz osiągnął te wielkie sukcesy, o które zawsze pragniesz. I można powiedzieć na temat tego filmu, że kamera to widzi, stary. Ty wiesz, co kurwa powinieneś robić, żeby tak twoje życie nie wyglądało. I u bardzo dużej ilości ludzi te bodźce przyjemnościowe to aż osiemdziesiąt procent czasu. Czaisz to? A nie u niektórych nawet więcej. A wieczorem kurwa przychodzi nienawiść, żal za to, że mimo że miałeś to kurwa zrobić dzisiaj, to tego znowu nie zrobiłeś. I przez to tylko się na siebie wściekasz i napędzasz tą spiralę, bo negatywne emocje przyciągają negatywne emocje. I właśnie to jest takie błędne koło, że i najpierw masz tą przyjemność, że wpierdalasz tego gównianego McDonalda, kurwa, nie wiem jak to w ogóle można jeść. To nawet nie jest smaczne, kurwa, nie wiem. Ale mniejsza. Później masz właśnie wyrzut sumienia, że czujesz się źle i tak dalej. No i później znowu, przez to, że masz ten stres i ten wyrzut, no to myślisz, że to nie ma sensu i znowu bierzesz tą przyjemność. No i koło się zapętla i zapętla. No i jesteś właśnie w tym momencie, w którym jesteś, kurwa, teraz. I jedna z najgorszych rzeczy w tym wszystkim jest właśnie to, że nie masz do siebie szacunku. A jeżeli ty nie masz do siebie szacunku, to automatycznie nikt do ciebie nie będzie miał szacunku. Zauważyłem to sam po sobie, że kiedy miałem tragiczne zdrowie psychiczne i w ogóle nie próbowałem robić, że tak powiem, nowych rzeczy, czy dążyć do tych rzeczy, o których zawsze marzyłem, tylko właśnie uciekałem się do tych prostych przyjemności, no to automatycznie ja nie chciałem na siebie patrzeć w lustrze. Totalnie do, do siebie nie miałem szacunku. No i przez to, że automatycznie byłem taki skryty, yy, zawstydzony i w ogóle, no to inni też do mnie nie, nie mieli szacunku, tak? No bo jak mieli, kurwa? To stary czuć od ciebie, że jesteś, kurwa, przegrywem. Że zupełnie nie jesteś wartościową osobą i nic do żadnego życia nie wnosisz. Ludzie mają to zjebane przekonanie, że body positive, yy, że należy wszystkich szanować i tak dalej, co nie? A nie rozumieją, że na szacunek trzeba sobie zapracować. Żeby najważniejszym jest szacunek do samego siebie, to trzeba robić te trudne rzeczy.
Że trzeba rzucić te kilogramy, mieć zajebiste ciało, że trzeba jeść zdrowo, że trzeba się rozwijać i wychodzić z tej strefy komfortu, bo bez wychodzenia z strefy komfortu ty się nie rozwijasz. Jakby taka jest niestety smutna prawda, że nie wyjdziesz z tej strefy komfortu, to po prostu się nie rozwiniesz. I nawet stary, jeżeli ci nie wychodzi, to i tak masz takie poczucie, że walczyłeś, że spróbowałeś. Daje ci taką moc. Jak ja pamiętam, jak chodziłem po domach i sprzedawałem jebane dotacje w wakacje przez dosłownie od ósmej do dwudziestej, dwanaście godzin na dobę, to przez pierwsze, nie wiem, dwa miesiące nic nie sprzedałem. Czaisz to? Dosłownie poświęcałem się tej robocie w stu procentach i kurwa nie miałem żadnych rezultatów, a i tak miałem jebane spełnienie, tylko że próbuję, że się nie poddaję i dążę do tego, czego chcę. Mimo że w tamtym momencie dosłownie nie miałem żadnych jebanych rezultatów. I właśnie tak jak mówię, nie musisz być stary najlepszy, ale musisz być gościem, który przynajmniej próbuje, który się nie poddaje za pierwszym razem, gdy ktoś mu kurwa odmówi, który się nie poddaje po pierwszym razie pójściu na siłownię, kiedy wszystko cię boli. No bo tak jest na samym początku, stary. <laughs> Tak jest, że po prostu jak zaczynasz, najgorsze jest przejście tego początkowego etapu właśnie. I zadaj sobie stare pytanie. Jeśli ktoś oglądałby twoje życie jak serial, to czy by obejrzał kolejny odcinek? Pomyśl sobie tak szczerze, czy ta osoba by powiedziałaby, jak to ogląda, że o, ten gość coś zmienia, ten gość coś wprowadza, coś próbuje. Czy by powiedziała, o, ten gość znowu przegrał kolejny dzień jak wczoraj, jebać go. To sam sobie odpowiedz na to pytanie. I co byś powiedział na twoją aktualną sytuację za rok, dwa, trzy? Wyobraź sobie, jesteś swoją osobą za trzy lata i patrzysz na tą sytuację, w jakiej jesteś dzisiaj i co by pomyślał twój przyszły ja, oglądając cię dzisiaj? Czy byłbyś z ciebie dumny? Mógłby powiedzieć, dzięki stary, że działasz, że wkładasz tyle serca w tą robotę, bo dzięki temu teraz moje życie wygląda zupełnie inaczej, tak jak właśnie sobie to zawsze wyobrażałem i jest po prostu zajebiście. Czy popatrzy i powie, kurwa stary, jak ty zmarnowałeś ten czas, ja pierdolę. Przez ciebie dosłownie żyję codziennie i odczuwam do siebie żal, chodzę do roboty, której nienawidzę i mam tragiczną sylwetkę i tragiczne zdrowie. Raczej nie chcę, stary, żeby tak twoje życie wyglądało. Także stary, z tym ci dzisiaj zostawiam. Zostaw jakiegoś suba, lajka, napisz komentarz, co myślisz, jak to aktualnie mi wychodzi. Bo myślę, że cały czas to powolutku idzie do góry, ten progres ze wszystkim. Także do następnego, stary, pozdro, siemanko.